Witam z holu Centrum Kultury w Katowicach. Właśnie, właśnie kończy się przedstawienie Pilota i Małego Księcia. Dzisiaj jest 8 listopada, zaledwie właściwie miesiąc od premiery. Premiera miała miejsce 5 października. W tej chwili ten hol za chwilę zapełni się osobami wychodzącymi ze spektaklu. Tutaj będą robione zdjęcia z ekipą. Tak, ale cóż, głównym tematem dzisiaj jest chyba to, co przeczytaliśmy na przykład w Onecie Kulturze czy w innych portalach, że właściwie już bardzo niewiele przedstawień przed nami. Ostatnie bilety, jakie można kupić, to bilety na dzień 14 i 15, a potem cisza. Więc chodzą słuchy, że firmy producenckie zadecydowały, że jednak trzeba tą produkcję już zakończyć. Przypomnę tylko, że za produkcję odpowiedzialne są firmy Kinoshita z Japonii, Gorgeous Entertainment, no i też jest polska firma Mass Bass od Piotra Sikory. Piotr Sikora to jest jeden z najważniejszych osób w Platige Image lub też Platige Image, tak chyba chcą się nazywać. Czyli z tej firmy, która robi efekty specjalne do Wiedźmina Jogo, od kilkunastu lat jest obecna na rynku efektów specjalnych, więc chyba wiedzą, co robią. Zresztą Piotr Sikora był właśnie pomysłodawcą tego cybermusicalu. O samym musicalu mówić wiele chyba nie muszę, bo już mówiłem. Przypomnę tylko, że to jest bardzo, bardzo fajna produkcja z wielkim udziałem takiej nowoczesnej cyberelektronicznej scenografii. Wszystko jest wyświetlane na telebimach z tyłu za aktorami. Latają samoloty, jeździ taki rower. No i inne różne, bardzo różne są efekty. Naprawdę fajne są efekty niektóre. Też fajna obsada. Dzisiaj akurat obsada jest taka, jak widać na tym plakacie. Każdą rolę obsadzały dwie lub trzy osoby. Dzisiaj akurat ten skład. No cóż, więc nie wiem, kogo zapytać, jaka będzie przyszłość tego przedstawienia. No ale może się postaram kogoś tutaj złapać i czegoś się dowiedzieć. No generalnie produkcja była z wielkim rozmachem. Przecież tak, West Hayler, czyli reżyser z Broadwayu, mający wielki dorobek, kompozytorzy Bob and Bill, też ludzie z Związani z fajnymi produkcjami. Tekst Mindy Dickstein, która uczestniczyła też w Małych Kobietkach, więc to wszystko są głośne, bardzo głośne nazwiska. Na polski tłumaczył to Daniel Wyszogrodzki. No i tak dalej, i tak dalej. Choreografia, orkiestra z Bratysławy nagrała ścieżki. No więc świetna produkcja, wiele miesięcy przygotowań i co? I po jednym miesiącu tytuł ma być zdjęty z afisza. No, oby tak nie było. W tej chwili właśnie, jak widzicie, wychodzą widzowie. No na pewno bardzo zadowoleni, zachwyceni. Będę starał się kogoś tutaj za znajomego znaleźć. To wtedy na pewno zaczepię. No i pytanie. Mam jedną, jedyną nadzieję, że być może jest to chwyt marketingowy, tak? Być może to, że bilety już nie są dalej rozprowadzane, bo te przedstawienia z 14 i z 15 praktycznie są wysprzedane. Sala, która jest tutaj nad nami, ona jest tutaj, ona ma maksymalnie 1008 miejsc, bo tam jest coś 20 parę rzędów po 40 krzeseł. Więc mam nadzieję, że to jest może chwyt marketingowy i może produkcja ta zostanie wznowiona po paru miesiącach przerwy. To byłoby fajne, to by miało sens. Ale naprawdę po prostu nie wiem. Mamy taką nadzieję. No i cóż, na razie spójrzcie. Wychodzą bardzo zadowoleni widzowie. No i tyle. I tyle z tego sobotniego przedstawienia w Domu Kultury. Właściwie formalnie, oficjalnie trzeciego od końca przedstawienia Pilota i Małego Księcia. Może... A w tej chwili jestem w opustoszałej już niestety i trochę smutnej sali Centrum Kultury, tej właśnie na 1000 miejsc. Jesteśmy zaraz po spektaklu, tym przedostatnim. No i jestem tutaj z Magdą. Cześć Magda. No i chciałem cię zapytać po prostu o wrażenia z dzisiejszego spektaklu, bo właściwie widziałaś go jako widz teraz po raz pierwszy.
O, już nie po raz pierwszy. Nie, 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 nie.
Aha.
<laughs> Już byłam kilkakrotnie, byłam na oczywiście wielu, wielu próbach.
Mhm.
A po premierze faktycznie dzisiaj byłam pierwszy raz po premierze, czyli można powiedzieć, że miałam miesięczną przerwę i łezki się kręciły W oku kilkakrotnie. No przede wszystkim no z tego względu, że już się pomału żegnamy z tym tytułem, co jest niezmiernie smutne. Ciągle pamiętam, ile nas kosztowało wszystkich pracy, wysiłku, stworzenie tego przedstawienia i praca nad tym przedstawieniem, więc jest to dość smutne. Do pożegnania jest czas.
Ale czy dzisiejszy spektakl jakiś był taki troszkę inny, taki smutniejszy, że to wpłynęło jakoś na, wiesz, na formę ekipy, czy jednak performance był taki jak zawsze? Bo dzisiaj była trochę inna obsada niż wtedy, kiedy ja oglądałem. Więc czy dzisiaj było coś widać tego smutku, czy było normalnie?
Faktycznie obsada zmienia się i te konfiguracje są bardzo różne. Moim zdaniem nie było żadnego smutku widać po aktorach. To są wszystko <laughs> naprawdę świetni aktorzy, zawodowcy, profesjonaliści dokładnie.
Profesjonaliści, tak jest.
I energia była fantastyczna. Myślę, że wszystkim widzom bardzo się podobało. Cieszy mnie również to, że nie widząc tego spektaklu przez cały miesiąc, widzę, jak aktorzy wchodzą coraz bardziej w swoje role, zmieniają pewne rzeczy, że faktycznie ten spektakl ciągle żyje i ewoluuje i to jest fantastyczne.
Mhm.
Zapraszamy jeszcze na dwa ostatnie spektakle. Jeżeli będą tylko miejsca, to zapraszamy na przyszły tydzień.
Ja mam informację z bardziej pierwszej ręki, bo sprawdziłem przed chwilą, właściwie już miejsc na 14, na 15 nie ma.
O!
Znaczy wiesz, Magda, ja sobie pomyślałem, mam taką głęboką nadzieję, że może to jest tylko taki chwyt marketingowy. Może na razie odwołane są spektakle, ale może tytuł wróci.
Pa!
Może tytuł wróci za parę miesięcy. Może tylko chcemy tak narobić apetytu ludziom.
Bardzo myślę, wszyscy byśmy sobie tego życzyli, żeby to nie było takie definitywne do widzenia, tylko do zobaczenia.
No to do kogo uderzać?
<laughs>
Do Piotra Sikory z Platige Image, do tych Japończyków?
Nie wiem.
Kto to jest najbardziej decyzyjny?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Zwracamy się z apelem, że słuchajcie, no wiecie, no fajna, fajna rzecz jest, świetny, świetny musical, świetnie przygotowany, cyber, niesamowity, bardzo się podobał. Dlaczego to kończyć? Przecież to były pełne sale. No, prawie pełne. Nie wiem, no niewiele możemy, ale jak mówiłem, moja recenzja sprzed miesiąca była bardzo fajna, bardzo entuzjastyczna. Wspaniały był klimat. Nawet wtedy artyści prosili o rozpowszechnianie tej informacji ze sceny. Jak rozumiem, dzisiaj na scenie nie było nic mówione szczególnego, że tu się żegnamy, że coś nie było takich tekstów, nie?
Nie, nic nie padło takiego.
Po prostu przedstawienie. No, także mówię, mamy taką nadzieję, że ta sala no jeszcze kiedyś nie będzie tak pusta jak w tej chwili. Zresztą sala została specjalnie przebudowana, tu jest wiele instalacji, wiele...
Tak, cała scena została tutaj dostosowana właśnie do tego przedsięwzięcia. Także jest to naprawdę wyjątkowe wydarzenie.
No i myślę, że no trzeba mieć nadzieję, że może jednak ktoś ruszy głową, jednak tutaj kiedyś wrócą, że ekipa tu wróci, jeszcze zobaczymy jakieś plakaty.
Bardzo byśmy sobie tego życzyli, tak.
Fajnie. No to dzięki Ci, Magda, za te parę słów. No i cóż, i pozdrawiam wszystkich niezwykle nielicznych, ale słuchajcie, wiecie, to moją recenzję naprawdę dużo osób obejrzało. Także już takich nie tak nielicznych widzów pozdrawiam. No i wszystkiego dobrego, do następnego. Hej.
Do zobaczenia.
Pustoszeje już Centrum Kultury. Ostatnie osoby z obsady <clears throat> opuszczają ten budynek, który przez miesiąc był naszym teatrem muzycznym. Pustoszeje również parking pod centrum, no, Plac Sejmu Śląskiego. Widziałem tutaj wiele różnych rejestracji i naprawdę bywały rejestracje z daleka. Ludzie przyjeżdżali na spektakl, wiedzieli o nim. No cóż, dzisiaj większość, pewna część obsady miała już ostatni swój spektakl, bo jak wiadomo, te role są obsadzone kilkukrotnie. Nie chcę mówić o wielu szczegółach, których częściowo byłem świadkiem, ale powiem tylko, że nastrój no, takiego pożegnania, smutku, rozczarowania, czy takiej jakby emocjonalnej, trudny emocjonalnie, no udzielał się również załodze. Dość powiedzieć, że w drugim akcie jest taka piękna piosenka, niewiele mnie widać. Nie, to nie jest tytuł tej <laughs> piosenki, tylko mówię o sobie. W każdym razie, jak mam się odwrócić, żeby coś było, może tak? Więc w drugim akcie jest taka piosenka o pożegnaniu. No i piosenka ta była bardzo trudna dla obsady dzisiaj, ponieważ to naprawdę jest pożegnanie. Jest to pożegnanie po miesiącu przedstawień, skądinąd dość intensywnym miesiącu, poprzedzonym z kolei 2 miesiącami bardzo intensywnej pracy przygotowywania przedstawienia. No, Jest to smutne i przygnębiające. Nie rozmawiałem poza kadrem z paroma osobami z obsady, ale nie chcieliśmy tego puszczać na kanale tutaj. Ale w każdym razie no jest to taki dosyć nostalgiczny moment. Jeszcze dwa przedstawienia za parę dni w przyszłym tygodniu, ale już częściowo innej obsady. No i potem, cóż, nie wiadomo, przyjaźnie nawiązane, warsztat podszlifowany, kontakty branżowe jakieś tam też nawiązane, to jest fajne. No natomiast ta produkcja już prawdopodobnie schodzi z afisza. Mimo tych wszystkich nazwisk, mimo tego dorobku, mimo tego kapitału z Japonii, ze Stanów, mimo autorów z Broadwayu i West Endu. No może to powtarzam do znudzenia, ale wiecie, ja zawsze lubiłem gadać długo i tak się w tym swoim gadaniu zapamiętywać. Także cóż, no nie, jak to mówią tacy różni dziennikarze, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko ostatni raz pokazać widok na Centrum Kultury, czyli na nasz teatr, na naszą scenę muzyczną. No i w imieniu całej publiczności pożegnać musical Pilot i Mały Książę. Piękny musical, piękna książka, będziemy o nim pamiętać i będziemy pamiętać obsadę, którą na pewno zobaczymy w innych produkcjach scenicznych.